Cześć, siemanko wam z tej strony Lukasek. <clears throat> Dzisiaj wam pokażę, jak naprawić Far Cry'a 6 po najnowszym patchu. Tak, wchodzimy tutaj. Mamy, czytam w klawiaturze klawisz Windows, mamy Far Cry. Klikamy otwórz lokalizację pliku i pamiętajcie, folderu bin plus to kopiuj Ctrl C, wchodzimy wcześniej, wchodzimy w bin i Ctrl V. I to jest wszystko wam do szczęścia potrzebne. Ja byłem Lukasek. Podziękujcie za hotfixa do Far Cry 6. Jeżeli wam nie działał po najnowszym patchu i nie mogliście go odpalić, teraz możecie. Już wam to udowadniam. Ja od razu wezmę menedżer zadań na bok. Od razu go wyłączyć, bo nie chcę teraz grać. Graj. Teraz zobaczycie, że zacznie się ładować. Przygotowanie składu PSO. Tyle. Tyle. To nie działa. Wszystko się pięknie. Także siemanko i do zobaczenia następnym raz. Następnym razem, tak. Jeżeli chcecie odcinki Far Cry'a 6 bądź gierki, to zapraszam z miłą chęcią. Wam nagram odcineczki tutaj. Będziemy się bawić. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.